Nie no, tak szczerze. Ze dwa walkouty tak minimum powinniśmy z tego trafić, co? Lecimy. Piczki za Rusha. Czy opłacało się poświęcać czas? Czy się nie opłacało? Zaraz tu jakiś piękny Francuz skoczy, mówię wam. Mbappé z pika będzie. No na razie wygląda to nieobiecująco. O, duplikaty. Chociaż w sumie duplikatów to już tak średnio by nam coś pasowało. Mamy pajor, mamy walkout. Przerażają mnie te duplikaty trochę. No i 1 z 3 8 4 plus. No tutaj wypadałoby gierko, tak? Wypadałoby. No okej, jest karta specjalna. Przyjemnie, przyjemnie. Może coś trafimy, bo to SB. Kto wie. Są chyba wszystkie wymienne te paki, co? Siu. No dobra, to 10 razy 75 plus na start. Elita 3. Walkout! De Jong? Ej, no to coś zarobimy. De Jong powinien coś kosztować. De Jong, ile jest 30? Obstawiam jakieś 30k. Zaraz zobaczymy. Kozak, kozak, dobra, wystawiam od razu przed 19, żeby nie zleciała cena. Co tam, co tam? Końcówka okresu, ale nie jest kolorowo, Klacz, nie jest kolorowo. Co 20 minut mniej więcej chce mi się płakać. O, znowu walkout! Rodri! Ty, 91 overall! Halo, nagrody z SB? Czy to nie jest najlepsze, co może być? A co to za paczka? Kurde, nie widziałam, jaka to paczka. To chyba jeszcze nie była to 8,5+. Dobra, Rodri też kosztuje 30 pewnie. Taki overall wysoki. Zgadza się, czy się nie zgadza? Uwaga. Co jest? Swanson. Nie, kto to jest? Reiten chyba. Reiten? W każdej paczce był walkout, widzowie. To jest hit. Hit. Reiten. Reiten. Obstawiam jakieś 15k. Zobaczymy. Wystaw zawyżonej. Dobra, wystawię tyle. Kochani, a sponsorem dzisiejszego materiału, jak i całego kanału jest firma Endorfy, która przygotowała straszne przeceny na Halloween. A na co są te straszne przeceny? Tym razem padło na klawiatury do minus 40% zniżki. Także jeśli potrzebujecie nowej klawiatury albo wasza klawiatura nie domaga, to myślę, że w najbliższym czasie nie będzie lepszej okazji niż ta na Halloween od Endorfy. Moi kochani, sprawdźcie w wybranych sklepach te, które macie aktualnie na ekranie, to tam szukajcie tych zniżek, tam szukajcie promocji. Oczywiście link będziecie mieć w przypiętym komentarzu i w opisie. Ja z całego serduszka polecam firmę Endorfy, sama korzystam z ich klawiatury, także nie pozostało mi nic innego jak zachęcić Was do zakupu, tym bardziej, że są super zniżki. Ale dobrze, dobrze, no przynajmniej jest powtarzalność formy. Nie no, graliśmy tragicznie, graliśmy tragicznie, ale przynajmniej mamy to minimum. Przynajmniej mamy to minimum. Zobaczmy, co nas czeka w nagrodach za 9 winków. To może od Informa, może Hansen tutaj zaczniemy. Ale jest walkout, czyli to będzie napastnik Bundesligi. Nie wiem, jak on się nazywa.
15 razy 8, 1 plus, niech będzie. O, jest walkout. LP. Grimaldo. To czy będzie podwójny? Bez, okej, czyli Grimaldo zobaczymy tutaj. Dobra, 10 razy 8, 2 plus. O! O! Jednak się da. Kto to jest? Bez podwójnego walkoutu. Bo nie mógł być chyba podwójny. Co? Co ja za paczkę otwieram? Ja nie wiem, jaką paczkę otwieram. 8, 2 plus? To bez walkoutu? Okej, dobra. Już zapomniałem, jaką paczkę otwieram. Bo będzie walkout. Baba! Baba! Daj Smith. Co? Może Putellas? Czekaj, czekaj! Patryk czy Putellas? Bonmati! Oni to już zapomniałam całkowicie. No proszę bardzo. No proszę bardzo, co chodzi? Będzie trzeba przetestować, no. No i Hero. Czy z tego Hero da się jeszcze coś do mojego składu trafić dobrego? Nie no, Jajaturę chyba, bo się mieści. No dobra, otwórzmy sobie. Pewnie walkoutu nie będzie. A, jest walkout. NK. Haha. Potężny Solskjaer. Ty, on ma fineski! Ja pierdzielę, no napad go. PogChamp. Dalej nie mamy śpo jak coś w tej konfiguracji. Nie, mi mózg wybuchnie, widzowie. Ja nie umiem. Nie wiem, ja nie wiem. Oskar mówi, że nej. Tylko wiecie, jaki jest problem? Że nam zostaje ten Matuidi tutaj. A to serio nie jest dobre połączenie, nie? 27 bez trenera. I teraz trener, pod kogo? 29, no. Tylko że Neymar zwykły, nie ten z czapką. Jezu, ta czapka tak oddaje. Zwariuję zaraz. No i to już nie wygląda tak dobrze, tak? Ale Neymarem zwykłym grać. Widzowie, co wy o tym myślicie? Nie wiem, co mam zrobić. La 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 la. Widzowie, ale Neymar ma czapkę na karcie, no! I w tym składzie mamy Dembele, mamy Sona, a tam mamy Rafinie, nie? Z tym Neymarem. Mniej kombinacji, no mniej kombinacji.
Ja już naprawdę nie wiedziałam, co mam zrobić. Jedni widzowie mówili, kup Neymara, bo ma czapkę, drudzy, kup Cristiano Ronaldo, bo jest goatem. Już sama nie wiem.
Dobra, bierzemy Neymara w Nie, za czapkę, Keda, za czapkę. Wyobraź sobie, że strzelamy bramkę tym Neymarem i przeciwnikowi pojawia się Neymar w czapce. Nie, dobra.
12 seconds later.
Dobra, bierzemy Ronaldo, no przecież nie wytrzymam z nimi normalnie zaraz, co za... Jezus Maria z tymi widzami. Ale ktoś mi tylko powie, że mam strzelać tego Ronaldo, że co ja kupiłam, to ma bana, od razu ma bana, nie?
Już myślałam, że podjęłam decyzję, już mieliśmy kupować Neymara, ale widzowie, nie, nie, nie Neymara, tylko nie Neymar, to jest tylko plus jeden do oceny, weź Cristiano Ronaldo. Jak żyć?
O, o, o. O kurw, ja Dlaczego się musiałam pomylić? Ja pierdzielę, no nie!
Czy mi naprawdę obok nosa przeszedł Cristiano Ronaldo za 1 260 000? Do tej pory nie mogę w to uwierzyć.
James i Griezmann. Dobra, pierdzielę to już. Witamy serdecznie, Cristiano Ronaldo! 1 300 000 zapłacone. Z myśliwym, tak? Z myśliwym. Dobra. 29 zgrania. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. No i później chyba za Neymara wlatuje Figo. Możliwe, że jutro nawet, bo mamy 200 ponad tysięcy. Jak się Jabbery sprzedadzą. Możliwe, że już jutro. Taki Figo wleci tutaj. Dobra, teraz. Oj, za mocno. A może Ronaldo? Zauba! Ale bramka! Co jest? To wleciało? Cristiano Ronaldo, ale sobie to przyjął i ciach! Ale ładnie. Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Cristiano, Cristiano, Cristiano! Brawo! Cristiano! Cristiano! Uff, ale GOAT! Jezus Maria!
Niesamowite, jak ten Cristiano Ronaldo się porusza, jak się wystawia. Oj, coś pięknego. Liga weekendowa w tym tygodniu, co będzie to?